Wam, jak rysujemy i omawiamy własności wykresów funkcji wykładniczej. E, pokażę najpierw kilka przykładów, jak wygląda funkcja wykładnicza, jak ją zapisujemy, a następnie pokażę Wam, jak ją narysować. No i w pierwszej kolejności zapiszę taki wzór. Y równa się trzy do x. F od x równa się jedna druga do x. Y równa się pięćdziesiąt jeden do x. Y równa się mm, siedemnaście dwudziestych czwartych do dwa x plus trzy. Zobaczcie, jakie różne wzory napisałam, ale zwróćcie uwagę, że nigdzie ta duża liczba, nie x, ale ta duża liczba, podstawa tak zwana, ona nigdzie nie była liczbą ujemną. Czy to oznacza, że nie może być liczbą ujemną? Ale też nie była nigdzie zerem? Nie była nigdzie jedynką? Czy to oznacza, że nie może być? No właśnie, dokładnie to oznacza. Czyli nasza funkcja wykładnicza zawsze będzie miała wzór a do x. I co wiem o a? A może należeć od zera do jedynki lub też a może należeć od jedynki do plus nieskończoności. Jeśli chodzi o x, to co mogę powiedzieć o x? X może być każdą dowolną liczbą rzeczywistą. Czyli dla nas oznacza to tyle, że pod literkę a mogę wstawić wszystkie możliwe liczby dodatnie, nie mogę podstawić jedynki i zera, żadnej też ujemnej. Jak jeszcze te funkcje mogą być zapisywane? Popatrzmy sobie, jaka jest różnica. Tutaj jest funkcja y, a tutaj funkcja f od x. Czym się to różni? Kompletnie niczym. Obie te funkcje to dokładnie ten sam zapis funkcji jako y albo f od x. Czyli ja mogę zapisać tak: y równa się f od x równa się i na przykład właśnie trzy do x. Czyli czy ja zapiszę, że to jest y równa się trzy do x, czy ja zapiszę, że f od x jest równe trzy do x, to nie ma żadnej różnicy. Pamiętajcie, że ten zapis jest zamienny. Można stosować i taki, i taki. I nie ma żadnego problemu, jaki sobie wybierzecie. Natomiast, żeby narysować tę funkcję, czyli chciałabym narysować funkcję trzy do x, to musiałabym narysować do tego sobie tabelkę.
I do tabelki wymyślić jakieś liczby, które można byłoby użyć. I teraz, jakie to mogłyby być liczby? To za chwilkę ustalimy, co do tej tabelki mogłabym wrzucić. Napiszę sobie tu x, tu y. No i tutaj wróćmy do definicji, popatrzmy, że x mogą być wszystkie możliwe. Więc ja ustalę sobie takie standardowe, których zawsze używam i to jest u mnie minus dwa, minus jeden, zero, jeden i dwa. Pamiętajcie, że nie we wszystkich funkcjach można te liczby użyć. Wtedy, gdy w dziedzinie będzie ograniczenie, ich nie użyjemy. Ale tutaj mogę. I zacznę. F od minus dwójki. Co to dla nas będzie oznaczało? Otóż dla nas będzie to oznaczało tyle, że tutaj ten x i ten jest zastępowany przez właśnie tę dwójkę, czyli tę z tabelki. Co to dalej znaczy? To znaczy, że trzy będę miała do potęgi minus dwa. No i teraz co się dzieje, kiedy mamy ujemną potęgę? Nie daj Boże, abyście napisali, że to jest minus liczba jakaś, bo to nie będzie liczba ujemna. Minus w potędze powoduje obrócenie tej liczby, czyli to znaczy, że to będzie jedna trzecia do potęgi drugiej. A podnieść jedną trzecią do drugiej potraficie, bo to jest jedna trzecia razy jedna trzecia, czyli jedna dziewiąta. I tę liczbę wrzucam do mojej tabelki. Identycznie wykonam f od minus jeden, czyli trzy do minus pierwszej. Wiemy, że minus obraca liczbę, czyli to będzie jedna trzecia do pierwszej, czyli po prostu jedna trzecia. Identycznie wykonamy f od zera, czyli trzy do zerowej, tylko trzeba pamiętać, że każda liczba do zerowej potęgi to po prostu jeden. Wstawiamy do tabelki kolejną to, co zostało wyliczone. F od jeden to jest trzy do pierwszej, czyli po prostu trzy. I f od dwójki, czyli trzy do potęgi drugiej, a więc dziewięć. Co teraz trzeba zrobić? Narysować w układzie kartezjańskim, czyli w takim, gdzie są osie x i y. A więc rysuję sobie osie i nazywam je jak należy. Oś Y i oś x'ów i zaznaczam dla minus dwójki na osi x'ów, czyli tu, mam jechać do jednej dziewiątej. No to jak tu jest jeden, no to jedna dziewiąta jest pewnie gdzieś tu. Dla minus jedynki, czyli tu, mam jechać do jednej trzeciej, czyli gdzieś troszeczkę wyżej. Dla zera, to jest zero, mam dojechać do jedynki, czyli tu. Oj, uciekł mi wykres, tu mam dojechać. Dla jedynki mam dojechać do trójki i tu jest trójka, a dla dwójki jest dziewiątka i nie będę jej zaznaczać, bo ona nie musi być zaznaczona. Nie wszystkie liczby, pamiętajcie o tym, musimy zaznaczyć z tabelki. Jak będą jakieś wysokie, to wcale ich zaznaczać nie trzeba. Natomiast teraz musimy zwrócić uwagę na to, że ten wykres, on tu będzie bardzo blisko szedł i jeszcze bliżej będzie szedł, ale nigdy tej osi nie dotknie. Taka oś to asymptota, czyli to jest asymptota. Y równy zero. Tak nazywa się ta oś. I podamy własności. Pierwszą własnością będzie dziedzina. Dziedziną już ustaliliśmy tutaj, że x mogą być wszystkie dowolne, ale zwróćmy uwagę, jadąc od lewej do prawej, wykres zaczyna się od minus nieskończoności i kończy się w plus nieskończoności. To oznacza dla nas, że jest dziedzina rzeczywista. Mogę tak zapisać, mogę napisać od minus nieskończoności do plus nieskończoności. Zbiór wartości, i tutaj trzeba sobie przypomnieć nazwę, czyli zbiór y. I teraz jak to działa? Jadę sobie tu i tu nigdzie mojej funkcji nie ma. Ale zaczyna się w tym miejscu i leci do góry. Odkąd się zaczęła? Od bardzo, bardzo blisko tej osi tu. Bardzo blisko, a ale asymptota to już wiecie, że to jest linia, do której ta funkcja nigdy się nie dotknie. Czyli zbiór wartości należy od zera otwartego, bo nie dotkniemy, do plus nieskończoności. I teraz ktoś się będzie zastanawiał, a dlaczego ja takie rzeczy piszę, skoro tutaj może jest inaczej. Tutaj jest na dole minus nieskończoność dla y i plus nieskończoność dla y. Czyli jeśli patrzycie od góry do dołu, to minus, plus, tak jak strzałka pokazuje. A w przypadku x-ów tu jest minus nieskończoność, a tu jest plus nieskończoność. Tak żebyście wiedzieli, skąd ja to wzięłam. Trzecim punktem, który chciałabym omówić, jest miejsce zerowe, tak zwany M Z. Miejsce zerowe To jest punkt, w którym funkcja przetnie tą ośkę. Przetnie, dotnie, ale zobaczcie, że nigdzie jej tu nie ma. Nie ma, w związku z tym miejsca zerowego można napisać, że jest brak. Czwarty punkt, tak zwana monotoniczność. Mam nadzieję, że pamiętacie, co to jest. Otóż jest to, gdy funkcja rośnie, maleje bądź jest stała. I patrzymy na naszą funkcję, co nasza funkcja robi. Leci, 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 leci do góry. Czyli jest to funkcja jaka? Funkcja rosnąca. Funkcja można napisać strzałką, można słownie. Funkcja rosnąca dla xów należących do liczb rzeczywistych, czyli w całej swojej dziedzinie jest rosnąca. Czwarty punkt mamy. Piąty punkt to są y większe od zera, czyli tak zwane wartości dodatnie. I tak sobie zapiszę. I jeszcze będą wartości ujemne. Co to wartości? Mam nadzieję, że pamiętacie, a jeśli nie, to teraz szybciutko zapamiętujemy, że x się jakoś nazywają, y też jakoś. Y to zawsze wartości, a x to zawsze argumenty. Czyli jeśli słyszycie słowo wartość, y jaki? W naszym przypadku dodatni, czyli większy od zera. A więc nas interesuje, gdzie nasz y jest nad osią leżący. Tu. I zwróćcie uwagę, że cały wykres tu jest nad osią. A jeśli jest cały nad osią, to co mogę powiedzieć? To mogę powiedzieć, że dla xów należących do rzeczywistych liczb, a wartości ujemne, czyli y mniejsze od zera, to te, które są pod spodem, czyli patrzę, gdzie mój wykres tu jest. No i się okazuje, nie ma. Nigdzie nie ma. No to skoro nigdzie nie ma, to musi być x należący do zbioru pustego. Tak należało omówić te własności i dziękuję bardzo.